Jest coś, co większość mężczyzn pomija w rozmowach z kobietami. Różnica między komplementem a emocjonalnym impulsem. Podczas gdy wielu z nich wciąż próbuje zaimponować, mówiąc jej, że jest piękna, urocza, inteligentna czy słodka, te słowa przelatują przez jej uszy jak tysiące podobnych, które słyszała wcześniej. Ale ci, którzy rozumieją kobiecą psychikę głębiej, szczególnie przez pryzmat Machiavellego, nie używają słów, by imponować. Używają ich, by poruszać, by prowadzić emocje, wpływać i tworzyć subtelne, głębokie, a zarazem trwałe połączenie. Machiavelli nie uczył, jak flirtować. On uczył, jak kierować człowiekiem, jak sprawić, by inni podążali nie za siłą, lecz za subtelną manipulacją postrzegania. A zastosowane w relacjach między kobietą a mężczyzną to znaczy jedno. Nie mówisz tego, co ona chce usłyszeć, mówisz to, co sprawia, że zaczyna patrzeć w głąb siebie i czuje się naprawdę zrozumiana. To już nie jest zwykła komunikacja, to pozytywna manipulacja emocjonalna. Sztuka dostępna tylko dla tych, którzy są wystarczająco świadomi i wystarczająco głębocy. Weźmy pierwszy przykład. Zdanie „Podoba mi się, jak postrzegasz świat”. Brzmi niewinnie, jakby zwykła uwaga, ale w rzeczywistości to cios w samo centrum tożsamości. Każdy człowiek posiada swój unikalny światopogląd, swoją mapę rzeczywistości, sposób, w jaki interpretuje życie, jakie czuje, jak widzi siebie w świecie. Gdy wypowiadasz to zdanie kobiecie, nie tylko mówisz, że jest inteligentna, ty potwierdzasz, że jej sposób myślenia, jej wewnętrzny świat ma wartość, że to, co dla niej naturalne, może być dla kogoś innego fascynujące. I to zupełnie coś innego niż banalne pochwały, które słyszała setki razy. Kobieta nie potrzebuje mężczyzny, który zna ładne słowa. Potrzebuje mężczyzny, który potrafi dostrzec to, czego nawet ona sama nie była pewna, że ktoś kiedyś zauważy. Pamiętam pewną sytuację z zajęć z filozofii praktycznej. Dziewczyna mówiła o różnicy między dobrocią a uległością. Powiedziała, niektórzy są mili nie dlatego, że są dobrzy, ale dlatego, że boją się być znienawidzeni. Zapadła cisza, a chłopak obok niej powiedział tylko, podoba mi się, jak postrzegasz świat. Dziewczyna była zaskoczona. Nie dlatego, że usłyszała komplement, ale dlatego, że ktoś ją zobaczył, nie fizycznie, lecz intelektualnie, na poziomie myśli. Po zajęciach rozmawiali dłużej, stali się bliskimi przyjaciółmi. Ten chłopak, ani przystojny, ani wygadany, ale powiedział jedno zdanie, które sprawiło, że poczuła się widziana, doceniona, dotknięta emocjonalnie. I to właśnie duch Machiavellego. Nie musisz mówić wiele, wystarczy, że trafisz w sedno.
Żyjemy w czasach, gdy język jest nadużywany do powierzchownego wyrażania siebie, bez głębi. Ludzie mówią, by być słyszani, ale nie słuchają naprawdę. W takim świecie mężczyzna, który mówi mało, ale jego słowa skłaniają kobietę do refleksji nad sobą samą, to ktoś, kto gra już w inną grę. Grę wpływu. Kiedy Machiavelli pisał o lojalności, nie mówił o cnotach czy sprawiedliwości. Mówił o wyczuciu momentu, o trafności działania. Tak samo w rozmowie z kobietą, jeśli sprawisz, że poczuje się jedyna w sposób, w jaki nikt nigdy jej nie opisał, nie będziesz musiał niczego więcej udowadniać. Ona sama dopowie resztę. To zdanie, podoba mi się, jak postrzegasz świat, nie jest tylko słowami. To drzwi. Jeśli wypowiesz je w odpowiednim momencie, z autentycznym tonem, spokojnym spojrzeniem i bez pośpiechu, stanie się czymś więcej. Ona wróci do środka siebie, zapyta, dlaczego to zauważyłeś i zacznie widzieć w tobie kogoś, kto potrafi dostrzec to, co ukryte. Od tego momentu relacja przestaje być rozmową, zaczyna być psychicznym połączeniem, przestrzenią, do której sama pozwoli ci wejść. Ale nie śpiesz się. Nie używaj tego zdania jako narzędzia do manipulacji, bo jeśli naprawdę nie widzisz, jeśli nie potrafisz słuchać, to to zdanie stanie się puste. Machiavelli nie zachęcał do fałszu, on uczył celowej subtelności, a subtelność zaczyna się od obserwacji. Jeśli chcesz używać języka, by budować połączenia, naucz się patrzeć. Patrz, kiedy mówi, zwracaj uwagę na jej oczy, kiedy milknie, wsłuchaj się w ton głosu, gdy mówi o czymś, co ją naprawdę porusza. Wtedy jedno proste zdanie staje się strategią. Nie po to, by ją kontrolować, ale po to, by pomóc jej zobaczyć siebie piękniej. A mężczyzna, który pomaga kobiecie zobaczyć jej prawdziwe ja, to ktoś, którego nie zapomni. Jest pewna psychologiczna prawda, którą Machiavelli, choć nie nazwał jej współczesnym językiem, rozumiał doskonale. Ludzie nie reagują na słowa, reagują na zmianę sposobu postrzegania, która nie zagraża ich ego. W relacji między kobietą a mężczyzną to oznacza jedno. Jeśli sprawisz, że kobieta poczuje, że jej pogląd, historia albo myśl potrafi skłonić cię do innego spojrzenia na świat, to znaczy, że nie jesteś już tylko kimś z zewnątrz. Stałeś się częścią jej wewnętrznej mapy znaczeń. I dlatego zdanie „nigdy wcześniej nie myślałem o tym w ten sposób” jest tak silne, bo pokazuje, że jej punkt widzenia ma wpływ, ma wagę i co więcej jest w stanie zmienić spojrzenie mężczyzny.
Ale to zdanie nabiera znaczenia tylko wtedy, gdy wypowiada je mężczyzna o niezależnym umyśle. Bo jeśli jesteś typem, który łatwo się zgadza, tylko po to, by zadowolić innych, te słowa nie mają żadnej mocy. Ale jeśli jesteś kimś, kto ma swoje zdanie, kto myśli samodzielnie, to gdy mówisz: nigdy wcześniej o tym tak nie myślałem, ona poczuje, że właśnie dotknęła czegoś ważnego. Wtedy nie tylko jej inteligencja zostaje zauważona, ale też jej wpływ zostaje potwierdzony. A to budzi bardzo szczególne uczucie, poczucie, że ma pozytywny wpływ na wartościowego mężczyznę. Wyobraźmy sobie zwykłą randkę. Dwoje ludzi, w kawiarni, rozmowa o życiu. Ona mówi, że nie wierzy w wspinanie się po szczeblach kariery, że chce żyć inaczej, robić mniej, doświadczać więcej, być naprawdę obecną. I teraz mężczyzna może odpowiedzieć na wiele sposobów. Może się zgodzić, może skomplementować, ale jeśli naprawdę słucha, pochyla lekko głowę, patrzy na nią chwilę i mówi tylko: nigdy wcześniej nie myślałem o tym w ten sposób. I milknie. Bez tłumaczenia, bez dopowiadania. To właśnie ta cisza nadaje sens, bo to pokazuje, że jej słowa nie dotknęły logiki, ale świadomości. A jeśli dotykasz świadomości drugiego człowieka, dotykasz jego najgłębszej części. A potem możesz dodać jedno pytanie. Nie po to, by manipulować, ale po to, by docenić. Jak udaje ci się utrzymać tę pasję we wszystkim, co robisz? To pytanie mówi jej jedno, że widzisz jej wewnętrzną energię, że nie tylko słyszysz, ale czujesz i że dajesz jej szansę, by spojrzała na siebie z nowej perspektywy. Bo wtedy ona zacznie przypominać sobie, co ją napędza, co ją wyróżnia, co często gubi w codziennym pędzie. A ty jednym pytaniem stajesz się lustrem. Lustrem, w którym widzi na nowo swoje wewnętrzne światło. A nikt nie zapomina osoby, która pomogła mu zobaczyć swoją siłę. Machiavelli powiedział kiedyś, że wielki władca to nie ten, który najlepiej rządzi, ale ten, który sprawia, że ludzie czują, że żyją w czasach chwały. W relacjach atrakcyjny mężczyzna to nie ten, który mówi najlepiej, to ten, przy którym kobieta czuje się w zgodzie z najlepszą wersją siebie. Zdania takie jak „nigdy wcześniej o tym tak nie myślałem” czy „jak udaje ci się to utrzymać” nie są o tobie, są o niej, o jej odbiciu, o jej sile, o jej wewnętrznym świecie, który chce pokazać komuś, kto naprawdę widzi. I tu pojawia się jedna z najbardziej eleganckich strategii. Jeśli sprawisz, że ktoś poczuje się wyjątkowo, nie musisz już starać się, by samemu być wyjątkowym.
Ta osoba sama cię tam umieści, w swoim świecie, w swojej opowieści. Nie dlatego, że naciskałeś, ale dlatego, że stałeś się częścią tego, jak opowiada sobie o sobie. To właśnie ten cichy wpływ. Wpływ, który Machiavelli uważał za potężniejszy niż jakakolwiek władza czy obietnica. Bo emocji nie można nakazać. Emocje się uruchamia. A jeśli zrobisz to dobrze, te pozornie małe zdania zostaną nie tylko zapamiętane, one zostaną poczute. A uczucia mają pamięć dłuższą niż jakiekolwiek słowa.
W Księciu Machiavelli pisał nie tylko o władzy politycznej. On opisał coś znacznie bardziej subtelnego. Sztukę przyciągania, w której to druga osoba sama, nieświadomie, zaczyna podążać za tobą. Zastosowane w relacjach z kobietami oznacza to jedno. Prawdziwe uwodzenie nie polega na popisach. Polega na strategicznym budzeniu ciekawości. A jednym z najprostszych, a zarazem najskuteczniejszych sposobów jest zasianie pytania. Nie o ciebie, lecz o nią samą. Kiedy mówisz, jest w tobie coś, co mnie intryguje, nie dajesz odpowiedzi, otwierasz drzwi. To zdanie działa jak zamglone lustro. Ona widzi swój cień. Czuje, że coś się odbija, ale nie wie, co dokładnie. I właśnie to niewypowiedziane budzi pragnienie. Co takiego on widzi? Dlaczego to dostrzega właśnie on? Siła tego zdania tkwi w jego niedopowiedzeniu. Nie nazywasz rzeczy. I w świecie, który wszystko etykietuje i nazywa zbyt szybko, ta niejasność staje się magnesem. Nie tylko zapamięta ciebie, zapamięta uczucie, które w niej wywołałeś. Uczucie, że może spojrzeć na siebie inaczej, twoimi oczami. I właśnie dlatego zaczyna do ciebie wracać. Nie dlatego, że jesteś wyjątkowy, ale dlatego, że przy tobie czuje się wyjątkowa. Pewien mężczyzna po drugim spotkaniu z kobietą powiedział jej: przy tobie myślę o rzeczach, o których wcześniej nawet nie śniłem. To nie była pochlebstwo, to była prawda. Ona nie korzystała z mediów społecznościowych, pisała listy ręcznie. Żyła wolniej, głębiej, prawdziwiej. On, przyzwyczajony do pędu i hałasu, nagle usłyszał ciszę. I w tej ciszy usłyszał siebie.
Ten jeden komentarz sprawił, że zapisała go w dzienniku. Nie dlatego, że było to romantyczne, ale dlatego, że poczuła, że może zmieniać świat innej osoby. To nie był tryk, to była rezonans dwóch dusz, które się spotkały. I właśnie w tym tkwi klucz. Jeśli potrafisz sprawić, że kobieta zobaczy swój wpływ na ciebie, pokazujesz jej, że jest ważna. Nie dlatego, że jest potrzebna, ale dlatego, że potrafi poruszyć głębię w drugim człowieku. Machiavelli nazwałby to sztuką czynienia innych wielkimi poprzez samą obecność przy tobie. Bo jeśli ktoś czuje się prawdziwszy, lepszy, bardziej sobą przy tobie, będzie wracać. Nie dlatego, że go trzymasz, ale dlatego, że przy tobie widzi siebie wyraźniej. I tak zaledwie trzema zdaniami nie tylko otwierasz rozmowę, budujesz drogę do wewnętrznej podróży. A nikt nie oprze się komuś, kto pomaga mu zrozumieć siebie. To jest najgłębsza forma przyciągania i jedyna, która naprawdę trwa.
Kiedy kobieta słyszy od ciebie, nie wiem czemu, ale jest w tobie coś, co sprawia, że czuje, jakby czekało na ciebie coś większego. Ona nie tylko słyszy podziw, ona słyszy coś więcej. Potwierdzenie wartości, której nawet ona jeszcze nie była pewna. To sztuka dotykania marzenia, które jeszcze nie ma imienia. To sposób, w jaki zasiewasz w jej myślach coś subtelnego, poczucie, że jej życie ma głębszy sens i że ty, mężczyzna, który właśnie teraz z nią rozmawia, to widzisz. Dla Machiavelliego to nie byłby komplement. To byłaby forma wpływu, język podświadomości. Bo kobiety często żyją intuicją. I kiedy powiesz jej, że czujesz coś, czego nie umiesz nazwać, ale wiesz, że to prawdziwe, wtedy robisz coś, na co niewielu mężczyzn ma odwagę. Nie kontrolujesz, otwierasz. Pewna kobieta kiedyś powiedziała, że najbardziej zapamiętała nie prezent, nie flirt, nie kwiaty, ale jedno zdanie. Powiedziane w cichej nocy. Nie jestem pewien, ale jest w tobie coś, co sprawia, że myślę o życiu, o czymś, co się budzi, czymś większym niż wszystkie drobiazgi, które zwykle mnie zajmują. Nie rozumiała tego wtedy w pełni, ale te słowa wracały do niej miesiącami. Jakby ktoś zobaczył jej duszę, choćby tylko przez chwilę. To nie był komplement. To był jak promień światła, który dotknął czegoś ukrytego. Dla niej to było doświadczenie spotkania się z samą sobą. Nie tą, którą zna świat, ale tą, którą pragnie być.
I tutaj zaczyna się prawdziwa moc słowa. Kiedy mówisz coś, co dociera do najgłębszego miejsca w niej, do tej warstwy, której nikt nie zauważa, nie tylko ją uwodzisz, budujesz połączenie z jej przyszłym ja, z tą wersją, którą chce stać się przy tobie. To właśnie potrafi mężczyzna świadomy. Nie mówi, by zdobyć, mówi, by obudzić. Inne zdanie, równie mocne, brzmi: jest coś w tobie, co sprawia, że chcę być lepszym człowiekiem. Na pierwszy rzut oka banał, ale w odpowiednim momencie z prawdziwym spojrzeniem i spokojnym tonem to zdanie zamienia się w lustro. Nie tylko dla niej, dla ciebie też. Bo kiedy to mówisz, przyznajesz, że ona ma na ciebie wpływ. A kobieta, która czuje, że inspiruje, nie tylko czuje się piękna, czuje się potrzebna, istotna, wpływowa. Ale Machiavelli ostrzegłby. Nigdy nie mów tego bez szczerości. Bo jeśli zasiejesz nadzieję, a potem się wycofasz, nie tylko stracisz jej zaufanie, obudzisz w niej stare rany. Sztuka przyciągania nie polega na tym, ile marzeń zasiejesz, lecz na tym, czy masz odwagę pozostać, by być świadkiem ich rozkwitu. I dlatego sedno tej lekcji jest takie. Nie mów, by sprawić, że poczuje się wyjątkowo. Powiedz, by poczuła się bardziej sobą, wolną, głęboką, potwierdzoną. I pokaż jej, że jesteś mężczyzną, który nie boi się towarzyszyć przemianie, którą sam właśnie obudziłeś.
A potem, kiedy przeszedłeś już całą drogę, przez słowa pełne strategii, głębi i intuicji, wracasz do czegoś, co wydaje się proste, a jednak ma największą moc. Stan wewnętrzny mężczyzny, który te słowa wypowiada. Bo prawda jest taka. Możesz mówić, sprawiasz, że myślę o rzeczach, których nigdy wcześniej nie wyobrażałem sobie, albo chciałbym wiedzieć, co budzi cię w nocy. Ale jeśli mówisz to z miejsca potrzeby, strachu przed odrzuceniem, chęci kontroli, słowa te znikną w powietrzu. Kobieta wyczuje, że coś jest nie tak, bo kobiety nie słuchają słów. One czują energię. Dlatego największa forma atrakcyjności nie polega na tym, ile pięknych zdań znasz, ale na tym, czy jesteś prawdziwy ze swoimi emocjami, czy stoisz pewnie w swojej tożsamości, czy potrafisz dotknąć czyjegoś wnętrza bez potrzeby posiadania go. To wtedy twoje słowa przestają być manipulacją, a stają się zaproszeniem. Drzwiami, przez które ona może się otworzyć. Nie siecią, którą próbujesz ją złapać. Wyobraź sobie, że mówisz: jest coś w tobie, co sprawia, że ten świat znów wydaje się magiczny.
Jeśli to zdanie wypowiada mężczyzna pełen żalu, lęku i potrzeby potwierdzenia, brzmi jak gra aktorska. Ale jeśli mówi je mężczyzna, który przepracował swoje rany, który nie musi być wybierany, bo już sam siebie wybrał, wtedy każde słowo, każdy oddech, każde spojrzenie będzie prawdziwe. I ona to poczuje. Wtedy nie słyszy już komplementu. Czuje, że otwiera się przed nią cały nowy świat. Machiavelli powiedział kiedyś: mądry człowiek nigdy nie wkłada wszystkich jajek do jednego koszyka. On sieje wpływ i wycofuje się we właściwym momencie. To dotyczy zarówno wojny, jak i miłości. Nigdy nie używaj słów, by kontrolować czyjeś serce. Używaj ich jak światła, które pokazuje drogę, a nie jak łańcuch, który więzi. Bo na końcu to nie słowa wiążą kobietę. To uczucie, które ma, kiedy jest przy tobie. Uczucie bezpieczeństwa, ciekawości, bycia widzianą, bycia wolną. Jeśli potrafisz sprawić, że czuje się nienależącą, nieocenianą, niezamkniętą w ramkach, ale raczej głębiej sobą przez ciebie, wtedy nie jesteś już tym, który goni. Jesteś punktem zakotwiczenia w jej emocjonalnym świecie. A kiedy to się wydarzy, żadna strategia uwodzenia nie jest już potrzebna. Bo wtedy już nie próbujesz być atrakcyjny. Ty jesteś atrakcyjnością.